Czasami wystarczy jedna wspólna rzecz, by poczuć prawdziwą bliskość. Na przykład miłość do wyjątkowego smaku kremu Nutella. Nutella. Dzień dobry, które łączy.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup i zachowaj dowolne Kinder Bueno w promocyjnym opakowaniu. Graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Isana. Więcej niż sobie wyobrażasz. Za mniej niż myślisz.
Wdechę. Ekstra. Mhm.
Wszystko się zmienia, ale smak dzieciństwa zostaje z nami.
Mega!
Jedyny taki od pięćdziesięciu lat.
Nie mogę ci wiele dać.
Niewiele potrzebujemy. Mamy Lubellę, a z nią szybko zrobimy pyszne danie z kilku składników.
Lepiej niż w restauracji. Skanuj opakowania i odkrywaj przepisy. Lubella. Pysznie na tym wyjdziesz.
Prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza. Dlatego wybrałam Olimp Kolagen. Przebadany klinicznie kolagen rybi w dopasowanej dawce. Ciesz się doskonałym smakiem i prawdziwym pięknem.
Śmiech jest zaraźliwy. Kaszel też. Mucosolvan. Wróć do formy. Wróć do ludzi. Dwa dni szybciej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie musisz mieć jej umiejętności, by zrobić pyszne danie po japońsku. Z pastą do smażenia Winiary w dziesięć minut możesz przygotować pysznego kurczaka teriyaki. Zasmakuj Azji. To proste z Winiary.
W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie. Dbam o swoje włosy, paznokcie. Chcę zachować młody wygląd skóry. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowite czterdzieści plus. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita czterdzieści plus to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Cześć Mariusz, potrzebuję na szybko części.
Dla ciebie? Na szybkości.
Rozpędź biznes z T-Mobile. Urządzenia pięć G ze zniżką dwa tysiące złotych, na przykład Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E.
Żyjąc w ciągłym biegu, skupiona na innych, wiem, jak ważne są te chwile. Chwile, w których jestem sama ze sobą. A codzienna pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało. To czas dla mnie. To chwila, w której uczę się kochać siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
Na początku roku zobowiązaliśmy się zapewnić Wam najniższe ceny. Dotrzymaliśmy słowa, a wpływ tej obietnicy wzięliśmy na siebie.
Nasze zaangażowanie zostało potwierdzone. Nadal jesteśmy najtańszym dyskontem w Polsce.
Gwarantujemy nie tylko najniższe ceny, ale też dostępność produktów świeżych wysokiej jakości o każdej porze, każdego dnia.
Naszą pracę wykonujemy dobrze, dlatego jesteśmy najtańszym dyskontem w Polsce, siódmy miesiąc z rzędu.
Codziennie niskie ceny to zobowiązanie Biedronki już od blisko trzydziestu lat.
Odkąd skończyłam czterdzieści lat, zależy mi na dostarczaniu organizmowi witamin i minerałów. Więcej. Chcę dbać o tarczycę. Więcej. Ważna jest dla mnie sylwetka. Więcej. Zależy mi na dobrej pamięci. Więcej. Chcę mieć sprawne stawy. Więcej.
Chcesz więcej? Sięgnij po Vitotal dla kobiet czterdzieści plus. Vitotal zawiera ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach oraz substancje roślinne i aminokwasy wspierające funkcje zdrowotne.
Ważne dla kobiet w moim wieku.
Vitotal dla kobiet czterdzieści plus. Więcej niż witaminy.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozinę Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozinę Forte przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Posprzątane.
Super.
Kto dostanie ten nowy telefon?
Ja.
Dlaczego?
Bo tak.
Przenieś numer do Plusa. Teraz Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E aż czterdzieści procent taniej. Plus.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel. Dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na Twój kaszel.
Intenso.
Nie, latte macchiato.
Naciśnij jeden przycisk. Poczuj intensywny smak i aromat świeżej kawy.
Od kawy mrożonej, przez latte, cappuccino, po espresso.
Nespresso. What else?
Sexy, cool, crazy checks. Yummy, honey, warm and sunny. Feeling black lips all in my tummy. Sing it like la la, yeah, I got the mic. Cheerleader, rah, rah, drop it like, drop it like.
Black King of the Night.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w dziesięć minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na ten moment czekałem dwadzieścia lat. Biorę po pięćset złotych z konta każdej drużyny i słucham państwa.
Osiem pięćset!
Zieloni Wabank! Zawsze emocje.
Damy radę, damy radę, damy radę.
Zawsze nagrody. Samochód, sztabka złota, cztery skutery. Zawsze kasa.
Mamy to!
Te awantury na pewno polubisz.
Awantura o kasę. W sobotę i niedzielę o siedemnastej trzydzieści w Polsacie.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na katar. Ksylożel dla dzieci.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.
Sponsorem programu jest producent jeansów marki Big Star, właściciel sieci salonów Big Star oraz sklepu internetowego big star kropka p l.